Widzowie, z tej strony Franek i w tym odcinku będziemy grali sobie w Minecraft, ale jest z nami Gru, yy, który nie będzie nam dawać itemy, jakie my powiemy. Jak chcecie więcej takich odcinków z Gru... Dobra, mm, Gru, e, słuchasz mnie? Dobra, daj mi Gru e, nederytową zbroję. Nie, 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 nie zginę. Nie, nie. Dobra. Ale nohal ma. O, nederytowa zbroja? Dzięks. Dobra. Yy, ja już tu jestem bardzo dobry, znaczy mam już dobre itemy. Dobra, Gru, chodź do mnie. I daj mi nederytowy miecz, nederytowy kilof i nederytową siekierkę. O, dobra, to są te itemy. O, dobra, szkielecior. Dobra, Gru. Yy, daj mi sześćdziesiąt cztery zaklęte jabłka. Zostaw, nie dotykaj Gru. Ani mnie. Zostaw, nie dotykaj nas. O dobra. Perełki, perełki nie dał. Ale Gru... O, ma już... Ma te jabłka. O, sorry, Gru, że cię walnąłem. Dobra. Idziemy tam. My już prawie jesteśmy Gru niezniszczalni. Oni... Ale w sumie, co mi się stanie? Ten szkielet też. Co mi się stanie? Dobra. E, Gru. Chcę, żebyś mi zrobił portal e, do smoka, dobra? Tu zacznij mi robić portal do smoka, ja poć-, poćwiczę moją bitwę. A ty buduj mi tu portal do smoka. Gru. Ja tu poćwiczę moją bitwę. W sumie... O, przepraszam, że odpaliłem czat. Jeszcze będę musiał... E, jakby no...
No łuk. Potrzebuję chyba łuk jeszcze. Tak, enchantowany łuk. Zapytam się Gru, żeby czy mi zenchantuje. Tam chyba już prawie zrobił Gru portal do endu. Bo spróbujmy sobie przejść smoka tak szybko. <laughs> Z Gru. Ale Gru jest bardzo fajną postacią. Jak oglądacie minionki, no to wiecie. Nie no, ile H P mi zabrałeś? Jedno. Nawet może jedno i pół. Ale to jest tak malutko, jak ja mogę sobie w każdej chwili doleczyć sobie te całe H P. O nie, siekiera. O dobra, o tu jest. A zrobiłeś już Gru? A nie, ten portal ci nie wyszedł. Dobra, nie wiem, chyba... Chyba właśnie nie wyłącz... Minecraft wyłączyło chyba portale, mi się tak zdaje. Albo i nie, nie wiem. No te portale jakoś nie chcą działać. Hmm. No dobra, no to e, do piekła. Gru, zrób mi portal do piekła. O, tu zrób mi portal do piekła. Okej? Dobra, on już zaczyna robić. W piekle to ja mogę się smażyć w lawie, bo jestem w Minecrafcie niezniszczalny i mogę się w Minecraft smażyć w lawie. I tak nie zginę. Bo mam koksy. O, zrobiłeś, dobra, Gru. Idziemy, chodź, chodź, chodź. No już tepnęło, dobra. No już jesteśmy, kręci tam się w głowie. Dobra, o, Gru też tepnęło, dobra. Eee... Gru, daj stak złota. Gru, daj stak złota. Lub stak złota. To stak złota. O ma? O, dziękuję, Gru. I idę do pigmenów. Masz. Nie, to chyba nie ten. Ale walnę sobie, żeby się pobić. Jak jestem sobie niezniszczalny. I jeszcze chroni mnie Gru. A Gru też jest niezniszczalny, tak jak ja. Widzicie? Gru, dobra, daj elytrę i dwa staki fajerwerek.
O, złotem nie chcę. Złota nie chcę. A gdzie jest Gru? Dobra, dał mi to, ale nic nie robi tego, że gdzie jest Gru. Dobra, nie będziemy źli. Gru, też możesz używać fajerwerek em, i elektry. Daję ci taką możliwość, że możesz używać fajerwerek. Macie, macie golda. Masz, no co się tak ten... Daję wam golda. Ja jestem miły. No daję wam golda. O, dobra. Dobra, Gru, spadamy. E, nie zgubiłem Gru. No i zginąłem, Gru. Dobra. W sumie jakby przeszliśmy smoka. Znaczy nie przeszliśmy, ale git było. Dobra, e, idziemy widzowie do Gru. Nie mamy itemów tamtych, szkoda. O, już widzę Gru. Tu jest jakiś miecz. Ja się tu rozbiłem? Dobra, biorę moje ity. Nie, hełmu nie mam, ani siekiery. Dobra, no to to się załatwię. Gru, daj mi hełm. Gru, daj mi hełm nederytowy i siekierę. O, nie. Dobra, to daj mi radio muzyczne.
O, dobra, dzięki. I daj ra- O, dałeś radio. Dobra. Ty, ty. Preskę. Ty, ty. Ty. Gru. Rób tu po portal. Rób tam portal. To ja przeniosę nas, naszą muzyczkę tam. Dobra, może być też taki. Szybko, wskakuj. Dobra. E, dobra, nie wiem, gdzie nas wywiało. Ale chyba bardzo daleko. Dobra, Gru, rób tu portal, żebyśmy poszli do smoka, bo musimy go pokonać. Ja sobie na... E, no, polatam sobie. Dobra. Eee... <laughs> Ej, a czy da się latać? Nie mogę polecieć po wodzie, dobra, szkoda. Gru gdzieś tu był. <clears throat> O, dobra. Ej, zobaczymy, z jakiej wysokości ja umrę. Ej, muszę dwie fajerwerki użyć? No i umarłem. No ale na szczęście, widzowie, znam tam szybki skrót. Pyk. Znaczy, no to nie jest szybki. Za pół minuty tam będziemy, widzowie. Dobra, zaraz będziemy. Dobra, i nas już zabrało do gru. Dobra, chyba wszystkie itemy mam.
A dobra, zrobiłeś portal. A, nie wyszedł ci coś. Hmm. <clears throat> A, respawn, dobra. Yy, mam widzowie chyba wszystko, mi się tak zdaje. Yy, dobra. Lecimy. Yy, pół. Nie no, naprawdę. Dobra, jeszcze raz to spróbujemy, ale yy, no musimy mieć, widzowie, bardzo dużo hapsów. I, i widzicie? Mało H P. Dobra, a spróbujemy na początku na jedną fajerwerkę polecieć. Nie, na jedną zginiemy. A zobaczmy na pół, widzowie. Ej, dobra, do, dobra, do, dobra. Ej, wiem. Nie zginął. Dobra, wiem, ale... Gru. O, daj mi... Chyba Gru się pali, nie wiem, o co chodzi. Au, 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 ale w sumie mogę być w lawie. Gru. Daj mi książki, o tu. Gru, chodź. Daj mi tu książki z enchantem. Cztery książki. Z najlepszą ochroną, jaka może być, i jedno kowadło. Dobra, chyba nam zaraz Gru da, to... I wtedy z byle jakiej wysokości byśmy tak spadli, to chyba byśmy nie umarli, mi się tak zdaje. Eee... Ale ochrona! Tylko ochrona, nie ochrona przed pociskami, nie ochrona przed ogniem, tylko ochrona. Słuchaj, kowadło i cztery ochrony. Najlepsze. Że na przykład ochrona pięć jak jest lub ochrona trzy. Czemu machasz mi główką? Nie.
Daj mi ochronę. <laughs> Dobra, to daj mi netherytową e, e, zbroję zenchantowaną na... No na ochronę. Netherytową zbroję, którą zenchantujesz na ochronę. Zrób tak. No dobra. Mam jeszcze... E, co to jest? Ja mogę kopać w lawie normalnie. Widzicie, widzowie? Wydostajemy się stąd. O, enchantuje mi coś. Dobra, zobaczymy. Już od razu wyrzucam tą zbroję. A nie, to się nie spali, no przecież. No nawet tak czy tak wyrzucę tu. <clears throat> Co on wziął? Dobra, to sobie to jest niepotrzebne. Gru chyba nie umie enchantować. Yy, mi się tak zdaje. Dobra, no to to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa. I dla Gru zostawcie tą subskrypcję z dzwoneczkiem, proszę. Gru też prosi.